Mam działkę rolną bez warunków zabudowy i czy w związku ze zmianą przepisów mogę jeszcze jakoś zwiększyć jej wartość?
Ostatnia zmiana przepisów sprawiła, że Twoja działka może zyskać lub stracić na wartości. Aby zyskała, to upewnij się, że zostanie przeznaczona w planie ogólnym pod atrakcyjne funkcje w jednej z 13 stref planistycznych. Taki wniosek pozwala wpłynąć na przyszłe przeznaczenie terenu i otwiera drogę do zwiększenia wartości gruntu.
Jeśli działka nie jest objęta miejscowym planem, to decyzja o warunkach zabudowy może okazać się najlepszym sposobem na zwiększenie atrakcyjności Twojego gruntu dla potencjalnych kupców. No i warto złożyć kilka wniosków, a nie tylko jeden, na różne przeznaczenia, na przykład na dom jednorodzinny, bliźniak czy szeregówkę. Być może się powtarzam w nawiązaniu do wcześniejszych pytań, ale doprowadzenie drogi, prądu czy wody znacząco zwiększy wartość Twojej działki, tym bardziej, że te ruchy, a szczególnie skrzynka z prądem, sprawiają, że możesz szybko rozpocząć swoją budowę.
Większe działki rolne można podzielić na mniejsze części, które lepiej odpowiadają potrzebom rynku. I nie zapomnij o dobrze zaprojektowanej drodze wewnętrznej. Śledź, czy w Twojej gminie nie planuje się uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla Twojego terenu. Plan miejscowy może wielokrotnie zwiększyć wartość działki, zmieniając jej przeznaczenie z rolnego na budowlane.